Teraz, kiedy posiadłem napój super wielkiej gigantyczności, stanę się tak wielki, że przesłonię te wszystkie słońca! Ty, idę po ciebie! A potem po ciebie! I pewnie po ciebie! A na pewno po ciebie!
Yangerang!
O!
Dlaczego dziś musimy walczyć z Karlem?
Złym magiem karaluchem!
Nie mam czasu! Muszę się przygotować do quizu historycznego!
Wyluzuj.
Wyluzuj? Ty się w ogóle nie uczyłeś! Nie przejmujesz się?
Nie, mam pewien plan.
Gdy obłęd i chaos ogarną świat, ład zaprowadzą z siostrą brat. Yin Yang Yo, Yin Yang Yo, Yin Yang Yo, Yin Yang Yo, Yin Yang Yo.
To ona!
Yin zna magię, a jej gest strzałem promieni groźnych jest. Yang bije swoim cichu,
Ja siekam tnę i...
Bla, bla, bla!
Szkolił ich miś panda, jo, okropny zrzęda, że ho, ho. Gdy obłęd i chaos ogarną świat, ład zaprowadzą z siostrą brat. Yin Yang Yo, Yin Yang Yo, Yin Yang Yo, Yin Yang Yo, Yin Yang Yo. Gdy magia z siłą ruszą w tan, to runie każdy podły plan.
Coś ty powiedział?
Nic, mamusiu.
Yin Yang Yo, Yin Yang Yo.
Za dużo yangformacji.
Haha! I co ty na to, panie wielki i świecący? Oż w tył kopany! Aha! Kolce, same kolce!
Wiesz, nic tak nie poprawia humoru jak dokopanie łobuzowi.
Au!
Lepiej zacznij się uczyć.
Spokojnie, mówiłem, że mam plan. To część mojego planu. Chihuahua! Ej, jak ci idzie, siostro?
Zacząłeś się już uczyć?
Nie, narysowałem, jak się uczę. O, a tu jesteś ty, jak się uczysz.
Yang, nigdy nie awansujesz na wyższy poziom łufu, jeśli nic nie będziesz robił.
<laughs> Awansuję! Mówiłem, mam pewien plan.
Okulary najwyższej bystrości? Chcesz oszukiwać, żeby mnie pokonać?
Taki jest plan.
Czemu to robisz? Przybyłam, zobaczyłam, zwyciężyłam. I co? Chociaż właściwie mogło być jeszcze lepiej.
Prawda?
Chociaż obiektywna prawda jest jedynie ambiwalentnym bytem naszego solipsystycznego świata. Co ty na to?
Motyla noga!
Zapraszam na quiz Łufu. Przedstawiam gospodarza programu. Przed wami ptak.
Ej, czemu ty tego nie prowadzisz?
Bo właśnie idzie mój ulubiony serial Noce tamtych dni. Zaczynaj, ptak. Nie całuj go! To ten podły bliźniak!
Dobra, dzieciaki, znacie zasady. Przejdźmy do rzeczy. Która...
Łapka grzmotu!
Dobrze, proszę powiedzieć, ile jest.
5! A ich imiona to wiedza, uczciwość, siła, cierpliwość, prawo i sprawiedliwość.
Tak, in?
Mogę zrezygnować?
Nie może!
Dobra odpowiedź.
Mokry podkoszulek! 1410! To będzie Kluczbork! I haha! Czeki! O! Zwycięstwo! Przybyłem, zobaczyłem, zwyciężyłem! I co? Nigdy nie zdejmę tych okularów! Nigdy!
A, to boli! Uważaj!
Przepraszam, skarbie, ale akurat lecą noce tamtych dni.
Tak się namordowałem, żeby wykraść napój super wielkiej gigantyczności, a te bachory go zniszczyły!
Czemu nie zrobisz sobie jeszcze jednego?
Bo nie wiem jak! Nie znam przepisu!
Przerywamy ten beznadziejny serial, by podać najświeższe wiadomości. Młody człowiek wzniósł się na wyżyny bystrości, aby zmiażdżyć swoją siostrę w quizie UFU. Gratulacje, młody człowieku. Dowal jej!
Świetnie. Ja nie znam przepisu, ale on... Au! O, nic dziwnego, że tak bolało.
Nie całuj go, to ten podły bliźniak!
O, nie musisz tego aż tak przeżywać. To tylko test, w którym odniosłem miażdżące zwycięstwo.
Yang, daj mi obejrzeć ten film.
Co? Od razu widać, że duch, o którym mówi detektyw, to ta sama dziewczyna, tylko że w przyszłości. Gołębie symbolizują kres pokoju. A to wszystko dzieje się we śnie.
Och, Yang, świetnie! Popsułeś wszystkim oglądanie filmu!
Najmocniej przepraszam. Jeśli ma pan zamiar nadal przeszkadzać, to będę zmuszony poprosić o recepturę napoju super wielkiej gigantyczności.
Proszę.
Jesteś super, dzięki.
O, Nicole, nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co dostałem na urodziny.
Nie domyślasz się? To woda kolońska. Wnioskując z kształtu butelki, raczej tania. Piłka do nogi. Sztuczne mięso w puszce. Konsola do gier wycofana z powodu zagrożenia samozapłonem.
Możecie już sobie iść.
Dobrze, noga traszki, ucho żaby, nos nietoperza i czekolada do smaku. Teraz miksujemy Będę wysoki! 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 Aaaa! Szerokość też dodaje klasy, nie?
Nigdy mnie jeszcze nie wyrzucono z przyjęcia.
Lepiej mi podziękuj. Jeszcze chwila z tymi półgłówkami, a umarlibyśmy z nudów.
Dobra, Yang, cieszę się, że po raz pierwszy zrozumiałeś, do czego służy mózg, ale zaczynasz przesadzać.
Wiem, co myślisz, Matołku.
Ej, miarkuj się ze słowami.
Przepraszam, jestem turystą z zagranicy. Czy możesz mi to przetłumaczyć?
Ostatnia część jest w Suahili i oznacza mleko tłuste, nie chude.
Och, to ciągłe idiotyczne liczenie kalorii, wielkie dzięki!
A jeżeli to był niebezpieczny przepis?
O, to takie słodkie. Yin myśli, że wie więcej od Yanga. <laughs> Jak na bezmózgowie jesteś całkiem zabawna.
Wojownik nie płacze! Ufu nie płacze!
To przeze mnie?
Tak, a wiesz, co zrobiłeś? Uczyniłeś mnie superwielkim w dowód wdzięczności! Zgniotę cię pierwszego! Nie dziękuj!
Powiedziałam!
Dobrze, dobrze. O co chodzi?
Mój głupi brat, to znaczy mój mądry brat, ciągle mnie obraża. I jeszcze zjadł wszystkie zaczarowane płatki i zabrał nagrodę, żeby móc oszukiwać.
Wiem.
Pozwoliłeś mu na to?
Stwierdziłem, że po twoim przybyłam, zobaczyłam, zwyciężyłam i co? To będzie słuszne. Poza tym, jak mówią zwoje łufu, nigdy nie uczynisz się większym, zmniejszając innych. A teraz pozwól mistrzowi Yo spokojnie dopić gazowane mleko. Ostatnie zdanie dodałem.
Zaraz, zaraz.
Stanę się tak wielki, że przesłonię te wszystkie słońca! Będę zmuszony poprosić o recepturę napoju superwielkiej gigantyczności. Czy możesz mi to przetłumaczyć?
Ojejku, Yang!
Może na zewnątrz jesteś wielki, ale w środku jesteś małym karaluchem.
Tak, wiem o tym, ale liczy się to, co widać! Ha!
To jest Gamebox 1000.
Nie martw się, brat, pomogę ci, chociaż ostatnio trochę cię nie lubię.
Obejdzie się! Jestem od ciebie mądrzejszy! Mądrzejszy od wszystkich!
Uważaj!
Uważaj, gdzie leziesz!
To ty uważaj, gdzie leziesz! Odkąd nosisz te okulary, zrobiłeś się nadętym, zarozumiałym, antypatycznym mądralą. Zdejmij te gogle!
Przestań się wydzierać!
Świetnie! Kłócą się bardzo dobrze. Czas powiedzieć dobranoc! <laughs> O czym to ja? A tak, właśnie. A masz ty świecąca kulo!
Te okulary robią z ciebie idiotę. Ściągnij je!
Nigdy!
Ach tak? Transformacja.
O! Damski fason? O nie! Ha? Czuję się głupio przez to, co powiedziałem.
<laughs> Ciemność! Nawet o czymś takim nie marzyłem!
No, i co teraz?
Zamknij się, idiotko!
Ej! Nikt oprócz mnie nie ma prawa obrażać mojej siostry!
Nie!
Nie wiem, jak odwrócić działanie tego napoju.
Ja wiem, bo się uczyłam. Uważaj.
Au! Co to było? O, jestem goły!
Yin, wiesz, bardzo mi przykro.
Dobrze, brat. Nie biorę tego do siebie, ale kiedyś odpłacę ci za to z nawiązką. Zobaczysz. Co z nimi zrobisz?
Nie wiem. Mnie uczyniły mądrym, ale zaszkodziły wszystkim dookoła. Ej! Mam pomysł!
Każde bezmózgowie wie, że aby zgasić słońce, należy odwrócić zachodzące na nim reakcje termonuklearne. Każde oprócz ciebie!
Źli czarownicy nie płaczą.
Znalazł się astrofizyk!
Złe karaluchy nigdy nie płaczą. <laughs> A może jednak tak? <laughs>